Poproszę pla... O, tu jest Żyd.
Żyd?
Jaki Żyd?
Chcesz od Żyda?
To jest Żyd, ja nie chcę od Żyda.
A panie, jak ci Żyd nalepi plaster, to się od razu zagoi.
Nie! Odejdź!
Żyd cię dotknie spokojnie, to szczęście przynosi.
Odejdź!
Panie, nie bój się Żyda, my jesteśmy narodem wybranym.
Daj plastra. Ta, wybrany, ty mówisz, że macie ziemię obiecaną.
Chodź, chodź ode mnie, plaster, ziomek, no przecież jak ci Żyd nalepi.
Daj wizytówkę.
Masz, ja ci doprawię tym plasterem.
Pro...
Wyciągam cię za nią i...
Nie wystawiaj mi faktury, nie wystawiaj mi faktury, ty Żydzie, bo weźmiesz więcej.
Proszę bardzo. No ja to zawsze ze dwa zera se dopiszę niechcący.
<laughs>
Nie no, taki żart oczywiście.
Podobno, podobno macie ziemię obiecaną.
A pewnie Izrael.
A jak zrobić, żeby...
Nasze piękne państwo.
Izrael nie jest wam obiecany.
Dostałeś już, Martin.
Nie jest wam obiecany.
Ej, Arkadiusz.
Jest nam obiecany, jak Jahwe mówił.
Jadon,
I nie
Arkadiusz.
Dobry, co
blokuj schodów.
Jadon.
jest?
Już nieważne.
Bo on uważa, że Jahwe im obiecał ziemię
Nie blokuj schodów.
Jahwe nam obiecał Izrael ziemię
obiecaną.
Ale nie możemy tak
obiecaną, jak i cały świat.
Dobra, otwórzcie!
No bo o to się pruli.
Ale ty mówiłeś, że też szpital ci jest spisany, że ci Jahwe obiecał,
Jak zablokować,
No bo jest
że będziesz...
żeby jak ten mi się strzałka, to żeby mi się nie przesuwała w radio?
pisane i zobacz, ja jestem teraz ratownikiem, za chwilę rezydentem, a za chwilę kurwa zero jeden.
Jak zablokować, żeby mi się radio nie przesuwało kanały pod radiem, jak zmieni się strzałka?
Żydzi zawsze dochodzą do władzy. Wiesz, panie, to jest
Jak ty byś tu...
Rozbindować.
Jak ty byś komunę wprowadził.
wszystko rozłożone w czasie.
Dobra.
Tutaj zamiast tego znaczka I M S-u będzie sierp i młot. I każdy będzie <laughs> się będzie kłaniali Arkadiuszowi.
Dobra.
Na Dawida gwiazda się głośno jebać
O nie, panie, pierwsze
Właśnie jebać Żydów,
Żydów,
ostrzeżenie w tym momencie nakładam.
tam wszystkich bez Żydów.
Pierwsze ostrzeżenie nakładam na was, antysemici.
to jebane radio, dają sektasa, nie będę dłużej się walić i nie wszystkich Żydów spali.
Pierwsze ostrzeżenie, kto nie potrzebuje pomocy medycznej, wypierdala ze szpitala.
Pewien malarz to wygłasza.
Drugie ostrzeżenie w tym momencie jest nałożone, a za trzecim będzie prąd, kurwa, panie. Opuszczamy szpital, kto nie potrzebuje pomocy medycznej. I kto jest antysemitą.
Ja czekam na, ja czekam na kolegę. Ja czekam.
Aby mi
Dobra.